Taki typowy motel.
Jesteśmy w naszym pierwszym prawdziwym amerykańskim motelu, takim najbardziej typowym, jaki się da.
Tak, co prawda nie jest on przy takiej autostradzie bez niczego, ale wygląda jak motel. Taki, jak myślisz motel, to widzisz to. O. Zapomnielibyśmy lodów. Taki motel, powiem wam, jak z filmów. Amerykańskich oczywiście. I jest Alison. A tutaj na przykład w poczcie takimi samochodami jeżdżą. Właśnie widzieliśmy, jak babka stanęła tam na światłach, na pasach, zdjęła spodnie i zaczęła sikać. Tak po prostu. Kucnęła i zaczęła sikać.
A nie wyglądała na jakąś bezdomną, nawet wyglądała na bardzo elegancką, zwykłą babeczkę.
Nie, po prostu... To, to,
dwadzieścia, nie no, trzydzieści lat może.
ale po prostu... A, co? A i najdziwniejsze było to, że my najgorzej zareagowaliśmy, typu o. I jeszcze jakiś koleś, który po prostu otworzył buzię na przystanku, a wszyscy takie... Mm. <laughs> Po prostu jakby to była taka szara codzienność. Jesteśmy właśnie w Chicago, byliśmy w polskiej dzielnicy. Idziemy właśnie na Blue Line, żeby dojechać, tak, żeby dojechać na Chicago Loop.
Czyli do metra.
Kupiliśmy właśnie bilety, tak jak wszędzie właściwie są po trzy dolary za e, jedną jazdę, po prostu są takie jednorazowe bilety. No i tak sobie człapiemy potem Chicago.
Jak pierwsze wrażenia?
Taki Nowy Jork, tylko że ładniej.
No mi się o wiele bardziej niż Nowy Jork podoba. Jest czystsze i bardziej, mniej chaotyczne.
Tak, i jest w ogóle więcej, są szersze ulice, jest więcej miejsca na pewno, nie jest zawalone wszystkim.
Nie ma śmieci.
No, to prawda, nie ma śmieci. A tu mamy parkingi. One są jakby do tego poziomu, a potem już są biurowce. Bardzo ciekawe.
Ej, czajcie, że to jest jezioro? To, to jest jezioro, normalnie to wszystko jest tak gigantyczne. Tamto, co widzicie, to nie jest, to nie jest koniec, to jest po prostu jakaś, jakaś ten mierzeja czy coś takiego. Ono jest przegigantyczne. A taki jest widok z portu. Śliczny. Właśnie.
Chcieliśmy
<laughs> No, proszę.
się poskarżyć. Chcieliśmy się poskarżyć na warzywa w Stanach, bo smakują jak papier.
No, strasznie. Tutaj, kurczę, ja nie wiem, bo gadaliśmy o jedzeniu, braku jedzenia dokładnie dla nas.
Tak, i o tym, że marzymy o takim pomidorku soczystym, czerwonym z Polski.
Na kajzerce, takiej zwykłej białej kajzerce z masłem wiejskim. Uuu.
Wow.
No, ale tak, no tutaj warzywa generalnie smakują jak papier. Pomidory są takie nijakie, w ogóle nie są soczyste, w ogóle nie są czerwone. Jakby, no nie wiem, no ogórki tak samo. Ogórki są jakieś dziwne, przyciemnione, smakują jak woda. W sensie jakby wiem, że ogórki normalnie tak podobnie smakują, ale tutaj smakują bardziej jak woda <laughs> niż nasze.
Ale za to jabłko było dobre, było mega soczyste, może smakowało trochę jak woda też, mniej smaku jabłka w jabłku, ale było bardzo soczyste, więc jestem za.
Ale czy było warte czterech złotych?
Za jedno jabłko nie.
No właśnie. U nas byśmy dostali siatkę jabłek. I to dobrych jabłek. Właśnie sobie tak rozważaliśmy, jak ci ludzie tu parkują, a potem idą na brzeg. Jak to robią? Czy ktoś zna odpowiedź na to pytanie? To jest pytanie, które nas nurtuje. Pewnie zaraz przestanie, bo zapomnimy, ale jak znowu wrócimy do tych filmów, to będzie znowu nurtować. Proszę odpowiedzieć. Generalnie to śmieszna sprawa. Hm. Przyszliśmy na początek drogi sześćdziesiąt sześć.
I chcieliśmy kupić mapę <laughs> całej drogi.
Bo wiecie, no bo jak myślicie, no kurde droga, no to muszą być jakieś sklepy, coś takiego.
Pamiątki.
No.
Tego się spodziewaliśmy.
Jesteśmy tu. Nie wiem, czy coś widzicie? Ja nic nie widzę. Ale uwaga, zaraz wam pokażę, jak wygląda początek drogi sześćdziesiąt sześć. Tadam! That's it. Uwaga, w Chicago możemy wybrać język polski. Tadam! Niesamowite.